W życiu każdego z nas nadchodzi taki cichy moment, kiedy dusza po prostu się wycofuje. To nie jest głośne zerwanie ani dramatyczne pożegnanie z fanfarami. Nie. To coś znacznie głębszego. To wewnętrzne odłączenie, tak intymne, że często na początku sami nie potrafimy go nazwać. To duchowe wyczerpanie, które nie pochodzi z bolącego ciała, ale z samej esencji naszej duszy. I kiedy to się dzieje, drodzy przyjaciele, nic już nie jest takie samo. Carl Jung, wielki myśliciel, powiedział kiedyś, że temu, czemu się opieramy, trwa. I właśnie dlatego dusza, decydując się na to subtelne wycofanie, robi to nie ze słabości, nie z kaprysu, ale z najgłębszej mądrości. Rozumie coś, czemu nasz umysł często wciąż zaprzecza. Że pozostawanie w miejscach, w których nasz duch już się nie rozwija, gdzie nie ma przestrzeni na wzrost, jest formą zdrady samego siebie. To jak trzymanie się uschniętego kwiatu zamiast pozwolić mu odejść i zrobić miejsce dla czegoś nowego, pełnego życia. Są w naszym życiu ludzie, są sytuacje, są więzi, które wydawały się wieczne, niezmienne. Prawda? Aż do momentu, gdy coś w tobie po prostu zamilknie. Ta cisza nie jest jednak pusta, moi drodzy. Ona jest pełna, ona uzdrawia. To dusza, która szepcze: dość. Nauczyliśmy się tutaj wszystkiego, czego potrzebowaliśmy. Ta lekcja została odrobiona. I zaczynasz to czuć. To subtelne, ale potężne przesunięcie w twoim wnętrzu. To samo spojrzenie, które kiedyś potrafiło cię oczarować, uwięzić w swoim magnetyzmie, teraz nagle, z niewyjaśnionego powodu cię uwalnia. Te słowa, które kiedyś raniły cię do żywego, teraz brzmią odlegle, obce, stają się nagle nieistotne, jak szum wiatru. I nie dzieje się to dlatego, że druga osoba magicznie się zmieniła. Nie. Dzieje się tak, ponieważ ty, we własnym wnętrzu, przebudziłeś się. Kiedy dusza postanawia się wycofać, nie prosi o pozwolenie, nie czeka na akceptację. Ona po prostu z łagodnością, ale i z niezachwianą pewnością zamyka drzwi, które nasz umysł wciąż z uporem maniaka próbuje otworzyć, próbując trzymać się tego, co znane. I w tej chwili pojawia się dyskomfort. To naturalne. Pojawia się lęk przed samotnością, lęk przed nieznanym, przed niewiedzą, kim tak naprawdę jesteśmy bez tego konkretnego połączenia, bez tej relacji, bez tej sytuacji. Ale to właśnie ta pustka, ten nowy, niezagospodarowany obszar, staje się magiczną kolebką nowej wersji ciebie.
To jak pole, które trzeba zaorać, by mogło wydać nowe plony. Jung nazwał to procesem indywiduacji, niezwykłym momentem, w którym człowiek zaczyna słyszeć swoją własną, unikalną esencję, ponad zewnętrznymi głosami, ponad oczekiwaniami innych, ponad społecznymi normami. To jest powrót do twojego prawdziwego centrum, do twojej autentycznej prawdy. To moment, w którym przestajesz rozpaczliwie szukać miłości na zewnątrz i zaczynasz po prostu być miłością. To przejście od poszukiwania do bycia. Wiele kobiet, wiem o tym, spędza lata, całe dekady, próbując naprawić to, co duchowo już dawno umarło. Forsują połączenia, które już dawno pękły. Usprawiedliwiają nieobecności, które bolą. Tłumaczą to, co jest po prostu niewytłumaczalne, próbując dopasować kawałki, które do siebie nie pasują. Ale dusza, ona wie. Ona czuje, kiedy przestaje być widoczna, kiedy nie jest już dotykana obecnością, kiedy to, co miało być połączeniem, staje się jedynie bladym echem przeszłości, pustym rezonansem. A potem się wycofuje. Powoli, cicho, ale z niezachwianą determinacją. Nie po to, by karać, moi drodzy, ale by chronić, ponieważ cisza duszy nie jest porzuceniem, to jest samoobrona. To początek uzdrowienia. Carl Jung powiedział również, że nie ma transformacji bez bólu, ale uczył nas również czegoś równie ważnego, że każdy ból, gdy go zaakceptujesz, gdy się z nim zmierzysz, staje się świadomością. I właśnie to czyni duchowe wycofanie. Przekształca cierpienie w mądrość, w cenną lekcję. Przestajesz pytać, dlaczego to się skończyło. Pytanie pełne żalu i niedowierzania. Zaczynasz rozumieć, dlaczego to musiało się stać. Pytanie, które otwiera drzwi do akceptacji i wzrostu. Duchowe wycofanie to nie koniec, absolutnie nie. To jest początek nowego słuchania. Ponieważ kiedy dusza milknie na zewnątrz, to po to, by w końcu usłyszeć dźwięk tego, co jest w tobie, w twoim wnętrzu. Na początku ta cisza jest przerażająca, wydaje się zimna, samotna, pusta, a nawet bolesna. Ale z czasem, kiedy pozwalasz jej wybrzmieć, uświadamiasz sobie, ta pustka cię nie niszczy. Ona cię odbudowuje. Ona tworzy przestrzeń na nowe. Jung powiedział też, kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się. I właśnie w tym wewnętrznym spojrzeniu, w tym odwróceniu uwagi od świata zewnętrznego do świata wewnętrznego, zaczyna się prawdziwe uzdrowienie. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, ile razy dostosowywałeś się do małych przestrzeni. Ile razy poświęcałeś własne światło, by podtrzymać płomień kogoś, kto nigdy, przenigdy nie rozpalił twojego własnego ognia.
Dystans to odpowiedź duszy zmęczonej byciem zapomnianą, byciem niedostrzeganą. I jak na ironię, to właśnie w tym dystansowaniu na nowo odkrywasz najważniejszą obecność w swoim życiu, swoją własną. Jest coś głęboko świętego w wycofaniu się z miejsca, gdzie miłość już nie wibruje, gdzie energia nie płynie. To nie jest egoizm, jak niektórzy mogliby pomyśleć. To jest miłość do siebie w jej najbardziej dojrzałej, najgłębszej formie. To powiedzenie: wybieram pokój, nawet jeśli będzie mnie to kosztować towarzystwo, nawet jeśli będę musiał a na chwilę być sam a. To pozwolenie ciszy, by wyrazić to, czego słowa nie potrafią, że nadszedł czas, by ruszyć dalej, nie z braku miłości, ale z nadmiaru świadomości, z nadmiaru szacunku do siebie. A potem coś się zmienia. Budzisz się pewnego dnia i ciężar, który nosiłeś aś na barkach, po prostu znika. Wspomnienia wciąż istnieją, są częścią twojej historii, ale już cię nie kontrolują, nie dyktują twojego obecnego stanu. Ból wciąż rozbrzmiewa gdzieś w tle jako echo przeszłości, ale już cię nie dominuje, nie paraliżuje. To tak, jakby dusza wreszcie oczyściła korytarze twojego umysłu, robiąc miejsce dla czegoś nowego, dla świeżego powietrza, dla nowych możliwości. Jung wierzył, że psychika jest samowystarczalna, że dąży do równowagi, tak jak ciało naturalnie szuka uzdrowienia po chorobie. Kiedy dusza postanawia się wycofać, po prostu przywraca tę naturalną równowagę. Przywraca cię do siebie. I za to właśnie warto jej zaufać. Dziękuję wam serdecznie za to, że byliście dzisiaj ze mną. Jeśli rezonujecie z tymi słowami, dajcie znać w komentarzach i oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Do zobaczenia.